Cześć, witam was
Bardzo serdecznie w kolejnym streszczeniu i z góry uprzedzam, że większość streszczenia to oglądanie jakichś gównien z internetu, a nie Eurowizji, ale bez przedłużania przechodzimy do oglądania.
zalogować na Nightbocie. Vivisia, siemano, dziękuję! A kto to przyszedł? Vivisia, witam serdecznie! <laughs> O. Boże, sorry! To jest najlepszy prezent, jaki dostałam kiedykolwiek. Co ty uszy testujesz? Nie, testuję cenzurę! Już nigdy więcej nie usłyszycie przekleństwa na tym streamie, ponieważ... <laughs> Nie to...
Chmielniak Błażej, 01 groszy.
Rafał Rose.
Dziękuję bardzo za donate, Rafał Rose.
3 złote. Boję się ciebie, kobieto, nie wiem, kto ci powinien ci go zabrak, pozdrawiam.
Nie to. Dlaczego? Czego się boisz? Nie rozumiem. Może mam wyjebane ego i lubię patrzeć na swoją twarz? I moje śliczne, słodkie, różowe kocie uszka. Może bardzo lubię oglądać to. Także zobaczmy sobie teraz dwie powtórki z moich streamów naraz. <laughs> A zrobiła na krześle za 5 złotych? Zrobiła... Jezu! Oglądałam dzisiaj streama Krały i Krały zrobiła świecę? Za 5 złotych zrobiła świecę? Ej, nie ładują mi się te screeny. <laughs> W sensie z linka włączyłam. Czemu ja to jeszcze pokazałam? Chyba Chloe boty mnie atakują. Jebne. Boże. No co ja... Co ja odpierdalam w ogóle na tym streamie? W sensie co robisz, tak? Twój kolor oczu, ale o 10% jaśniejsze. Okej, to muszę na zielono dać. Już ci zmieniam te ledy, moment. Czekaj, no ja mam... Zielone, nie? Sprawdzam, czy nie przeklinasz.
5 dla Polski, prawie się zakrztusiłam.
Pozdrawiam, Kamil Bóg. Widzisz? Nie przeklinam. Ja... Co ona ma za naszyjnik? Kurwa!
Kur! No, Conchitka slejnęła, co ja wam powiem. Kur! O, Poland! 3 punkty! Jazda! Jo! 5 punktów dla Polski! Dzisiaj oglądamy Eurowizję z 2003. Przenosimy się do roku 2003. Ja mam 2 lata, wy się prawdopodobnie jeszcze nie narodziliście. Ej, już troszkę gejowa ta Eurowizja. Wygląda jak jakaś flaga LGBT, ale nie jestem pewna, która.
Beautiful.
Już kremuję łapę.
When I was 5, it looked like this.
Uh-huh.
To było! To było!
Here is me and the House of Black Cats.
It sounds like a rock band.
And here is Roland's guarding Riga.
O, fajne, fajne tureckie klimaty, podoba mi się. Ale szczerze, w sensie jest to fajne, podoba mi się taniec, podoba mi się nawiązanie do ich kultury, ale nie wiem, czy dałabym temu pierwsze miejsce, raczej nie. Ja chyba dam temu 9, dam 9 Turcji. O, dziękuję za 100 bicików, Drubka.
Pamiętajcie, że Gamora nas oglada i czeka na nasz najmniejszy ruch.
Bez kitu. Ja się teraz naprawdę, ja żyję teraz w takim strachu, że ona wszystko szotuje. Wszystko nagrywa teraz, zgrywa wszystko na kompa. Nie mów się, ja szotuję. Troll, jak możesz? Dlaczego sypiesz sól na me rany?
Dlaczego sypiecie sól na me rany?
Jaki Sandie? Gdzie tu jest jakiś Sandie? Co do mnie gadasz, królik? Nie znam żadnego Sandie. Gdzie jest? Czemu nie ma głosu? Nie wiem, o co chodzi. Dlaczego akurat Niemiec nie było słychać? Nawet nie zdążyłam rąk umyć, no! Muszę iść umyć ręce. Let's be gay? <laughs> Ona serio tak śpiewa. Myślałam, że wy sobie, nie wiem, robicie na czacie. <laughs> Ej, dobra, podnoszę o jeden punkt więcej za geja. Let's be happy and... Co tam jest oryginalnie? Ej, tam naprawdę jest gay! Let's get happy and let's be gay! Co? <laughs> O co chodzi w ogóle? Czy gay ma jakieś inne znaczenie? Gay oznacza też, że taki szczęśliwy. Aha, no Jezu, wiedziałam. <laughs> Ale i tak zabawne. Ej! To są one! To są one! Nas nie dogoniat! I te! Ja się suma, nie można, na, nie można, nie można, na. Ja się suma, nie można, na.
Jezu, tatu tu są, nie wierzę! Dałabym im 7, ale chyba jestem troszeczkę pobłażliwa dla nich, dlatego że po prostu to jest tatu, które znam. <laughs> No w sumie przerwę <laughs> robisz długie. U Adamcego po przerwie długiej czat spam, a to... <laughs> O Boże! W sensie to jest śmieszne, ale jak ja bym coś takiego dostawała na czacie notorycznie, to ja nie wiem, czy by mi nie było przykro. <laughs> Ale nie piszcie mi, wypierdalaj! A w Berlin kiedyś byłaś? Oj, byłam. <laughs> Niestety byłam w Berlin. Świetna zabawa tam była, szczególnie na dworcu <laughs> kolejowym. Teraz będzie Polska, widzowie. O matko, o matko! Keine Grenzen! Keine... Tyle znam. Mój ojciec mówił na niego czerwonowłosy bankrut. Boże. Czemu w ogóle po niemiecku śpiewa? Totalnie randomowy wybór. O matko. Ej, nie mogę z tych ciuchów ich, nie? To jest taki kicz. Masakra. W ogóle Wiśniewski w swoim prime time był niesamowity. Jak on brał ślub z mandaryną na biegunie północnym, miał w ogóle swoje reality show razem z mandaryną też. Coś pięknego, naprawdę. To jest wymyślony język, tak, serio. Jak ja nie rozumiem, to znaczy, że nie istnieje. Ej, ale serio, ja nawet nie wiem, czy to jest po belgijsku śpiewane? Czy jest w ogóle język belgijski, czy oni mają jakiś inny język urzędowy? No tak, to jest po prostu język wymyślony, koniec, kropka. Ej, to naprawdę jest wymyślony język! Patrzcie! Konkurs piosenki Eurowizji 2003, Belgia, język sztuczny. To naprawdę jest wymyślony. <laughs> To naprawdę jest wymyślony język, pokurwi mnie. <laughs> Co się dzieje? <laughs> Kurwa, jesteście genialni, bez kitu. Dziwna ta piosenka, ale mi się to podoba. Daję Rumunii 7. Waka Maka Fą? Ej, trochę tak, troszkę tak, no. Ej, musiałabym posłuchać freestylera, żeby ocenić.
Straight from the top of my dome, as I rock, rock, Rock the microphone.
Chmielniak Błażej 01 grosz.
Rafał Rose. 3 złote.
Dziękujemy, Rafał, za podzielenie się tym z nami. Ej, już te przyznają, Boże, punkty. Polska, Polska 12.
Neighbors and friends, Poland.
O, super! Friends? <laughs> Chyba dla nich.
Ucz się ode mnie, suko.
Co? Co to jest? Horror, masakra przy ulicy. Jezu, to jest The Sims 2!
La Suède, 4 points.
Kurwa! O Boże, kocham Simsy dwójkę, Jezu!
Chodźmy do góry.
To za fantastyczny scenariusz. Niesamowicie przejmujące wypowiedzi bohaterów.
Aga, gdzie jesteś? No już idę, idę. Gdzie są nasze pokoje?
To ty i Kamila?
Bo się już zgubiłam.
Jezu, czemu ja i Kamila?
Okej, ja pójdę to.
Okej, ja pójdę to. Czemu zamiast U się mówi o za każdym razem?
Dobra, to ja pójdę tutaj. O, już mam O cholera, czemu ta woda jest czerwona?
Ja.
Ożeż ty to jest krew.
Jola się w tym kąpie? To nienormalne.
Jola jesteś? O Boże, że Jola, co ci jest?
Śpi przecież, nie wiem, o co chodzi.
Boże, to co się tutaj dzieje, to jest istna patologia, ja tutaj dłużej nie wytrzymam, cholera jasna. Lepiej idę spać.
<laughs> Jola, ty schudłaś? <laughs> Jezu. What the hell? Ale to co z tą Jolą?
O Jezu. To ona mi się śniła, To ona.
Aha, to jej się wszystko śniło, ta? Ja się pogubiłam trochę w fabule. No schudła i tyle, aha. Okej.
Słyszę jakieś odgłosy ze strychu.
Pomocnica Anety z reklamy Diablo, nie!
Wow, księga czarów, może ona mnie wołała. A to ona.
Ja pierdzielę!
A ty to czego szukasz? Życie ci niemiłe czy co?
Ona też zginie, tak?
O, widzę, że kolejna do zabicia. Co zrobiła się z moją przyjaciółką i gdzie ona jest, Zdziro?
Co to za zakończenie? Cudowna, fantastyczna produkcja. Ja kiedyś oglądałam takie trudne sprawy w The Sims 2, Boże. Dobra, musimy to obejrzeć, teraz.
Szamelolita jest wielką fanką Hany Montenany.
Hany Montenamy.
Uważam, że Hannah Montana zmieniła jej życie na dobre, ale czy na pewno?
Teraz będzie piosenka.
Że nie mogę ze spokojem obejrzeć Mody na sukces.
Moda na sukces, Boże!
Ale lol, mane, moda nas, o nie, I hate you, lol swag.
Mama mnie nienawidzi, nie chce mnie... Czekaj, muszę to przeczytać. Mama mnie nienawidzi i nie chce mnie puścić na koncert Hany Montenahny. Musimy tam jechać, Hana nas potrzebuje.
D.
Myślisz, że nie wiem, co knujesz, gówniaro? Won do komnaty tajemnic. Tam będziesz siedziała za karę, ty jedna
Komnata! Komnata tajemnic! To było zajebiste!
ladacznico.
Jestem w szoku.
Będziesz tutaj siedziała aż do końca twojego żywota, bachorze.
Ta buda dla psa!
Boże, mama mnie zamknęła i co ja mam teraz robić? Hannah Montana mnie potrzebuje, muszę tam być, KC, Hannah Montana, eheł heu heu.
O, jest Hana!
O mój Boże, Hannah, ty żyjesz.
Zajebiste, cudowne. Pierwsza ofiara budy glitcha!
A jak ja nienawidzę Hany Montany, fuck you motherfucker, scheiße gebumstag scheiße.
Wow, wow, Turcja wygrała, Turcja wygrała! Woo! Mega, wow! Dobranoc, widzowie, buziaki dla was i wyśpijcie się miło, przewietrzcie pokoje, miłej nocki. Jaka ta piosenka jest cudowna, Boże!